Cześć, witam wszystkich miłośników T3. Z tej strony Żuku. Udało się zakończyć prace blacharskie. Prace blacharskie jest to najważniejszy etap przy renowacji, robieniu samochodu. Jeżeli przy pracach blacharskich przyłożymy się do tego od początku, jest to początek, to teraz będzie już tylko z górki. Będzie to łatwo wszystko poszpachlować, porobić. Najważniejszy etap jaki jest, to jest właśnie prace blacharskie. Pokażę Wam teraz, jak to wygląda wszystko. Wszystko jest zrobione. Tutaj jeszcze miałem takie wgniotki. Powyciągałem to. Tu z tyłu taka łatka, blacha równo na równo. Tutaj to całe też wymienione. Jeszcze to fajnie widać, bo jeszcze nie zapodkładowane. Tutaj odbudowane. Słupki porobione. Tak to wygląda. Tu już zaepoksydowane, ponieważ to tak troszkę, żeby nie zrudziało czy coś, to we wcześniejszych filmach widzieliście tą podłogę całą, jak robiłem. Stopień. Narożnik ten tutaj, o, widać też wstawiony całe. Poszycie dolne, już za epoksydem pomalowane, żeby nie rdzewiało. Teraz tutaj już tak te rowki trzeba na szlifierce szczotą wyjechać. One będą do samej góry, tylko teraz ten samochód tak nam stoi nie za bardzo. Wyjechać szczotką, potem nożykiem do tapet wyciąć ten stary klej, jeszcze raz szczotką, żeby się tego starego szczelniwa pozbyć, przyjdzie nowe. Jakbyśmy zostawili tutaj u góry, bo się trzyma niby całe, to by to za jakiś czas popękało i by to, jak już się robi, to trzeba wszystkie, we wszystkich tych łączeniach, wszystkie na całym samochodzie te łączenia trzeba powyczyszczać, porobić. No, nowe szczelniwo się da i będzie tak, jak ma być. Teraz Wam pokażę tutaj, o taka kupka śmieci została. To jest z tego elementu, z tego tutaj tyłu narożniku.
O, tyle tutaj się wysypało, tylko z tego elementu. Jakby tak cały samochód pozbierać to by się uzbierała dobra taczka albo jeszcze więcej. Tu zbieraliśmy wszystkie te wycięte rzeczy. Tyle tego się nazbierało tutaj, tych starych, tego raka. Sam rak tutaj został. Dolna część przy zderzaku. Jakiś próg. Poszycie. Małe, większe elementy. To jest tylko z połowy samochodu. Bo tak jak na początku mówiłem, przedstawiam Wam blacharkę na połowie auta, bo tamta połowa została zrobiona wcześniej. Tutaj mamy arkusz blachy jedynki. Jak zaczynałem całe te, zanim to miałem połowę arkusza. W trakcie pracy dokupiliśmy jeden arkusz i znowu została połowa. Czyli poszło na to, można powiedzieć, cały arkusz blachy jedynki na jakieś tutaj dorobienie podłogi, wstawki, wzmocnienia słupków wewnętrzne. Cały gdzieś ten, nawet człowiek nieświadomy jest, że tyle tego poszło tutaj w te auto. Teraz w następnym odcinku zajmiemy się konserwacją podwozia. Też się składa z kilku etapów. Pokażę Wam, jak ja to robię. Polakierujemy. Po barankowaniu już sobie tutaj te nadkola wewnętrzne, podwozie, podłogę od spodu. I dopiero ustawimy ten samochód na środku tego garażu do lakierowania. Odejdzie nam lakierowanie już w trakcie lakierowania podłogi, nadkoli, będzie troszkę mniej tego lakierowania. Pokażę Wam teraz z tamtej strony, bo tamta strona już tak jest zrobiona. Była ta blacharka epoksydem, tylko cała blachareczka jest zrobiona. Tu mam trochę ciasno w tym garażu, ale Wam pokażę. Też było tutaj podobnie. Próg, kawałek podłogi. Tu miałem dziurę też zrobione. Tak to tutaj wygląda, już jest zrobione.
Barankiem pouszczelniane. I już taki lakier jaki będzie, jest to taki lakier z palety Volkswagena, oryginalny. Wychodziły w Westfalię w tym kolorze, jest to taki, nie jest to biały, tego może na filmie tak nie widać. Jest to taka kość słoniowa, bym powiedział. Taki kolor i tu już mamy to zrobione. Tu jeszcze Wam pokażę, jak ten element wstawiacie sobie. Tak on wygląda po wstawieniu teraz. To tutaj w tym miejscu nie spawajcie tego. Bo jak to zaczniecie tutaj spawać, bo tak powinno być, to wam to pokrzywi go, pokrzywi te poszycie, są na tym poszyciu naprężenia. Ja mam na to taki sposób, że klejem do szyb samochodowych jest to tutaj zakitowane, zaklejone. Jest to usztywnione i nic mi dzięki temu nie pokrzywi. Tak to wygląda tutaj z tej strony. Tutaj te dwie reparaturki też wymienione były. Tu, tu. Tu jeszcze zostało nam do wycięcia. Ktoś naspawał, jakieś fotele zmieniał. Tutaj też trzeba będzie to przywrócić do oryginału. Pościnać to. Tak to w takich miejscach wygląda sobie od środka. Tutaj było to samo, jest to po epoksydzie praktycznie. Tu już widać, podkład epoksydowy poszedł i nie było nic szpachlowane, robione. Tutaj jest już praktycznie jakby wyszpachlowane. Tych szpachli będą minimalne ilości. Taki był zresztą plan. Te nadkole też jest na gotowca. Wszystko porobione. Fajnie. Tamten róg też był wymieniony, wstawiony. Też. Tutaj mamy to, tutaj trzeba właśnie taką piaskarką ręczną popiaskować to, bo inaczej się nie dochodzi do tego. Szczotka, żadna szlifierka nie dojdzie. Tak samo tutaj jest popiaskowane w tym wszystkim. Tak samo ta wnęka też była wypiaskowana. Drzwi przesuwnych. Jak to wygląda?
Dobrze. Chłodnicę zdjęliśmy, bo będzie zmiana koloru, żeby te wnęki wszystko było wymalowane. No, najgorsze za nami jest to. Jak już się blacharkę zrobi, to potem już z górki. Już z górki, już to blacharka jest to taki sprawa rozwojowa, coś zaczniemy robić. Otworzymy to, tam wyjdzie jeszcze to, to, to. Jest to żmudna taka praca, czasochłonna. Nie można z nią też się spieszyć, bo spieszyć to się można, nie wiem gdzie, na budowie, jak się beton leje, a nie jak się robi blacharkę. Trzeba wszystko dopasować, przemyśleć sobie to, poprzymierzać. Jak w modelarstwie, 3 razy przymierz, raz przyklej. Tak samo w blacharce. To by było na tyle. W następnych odcinkach zajmujemy się konserwacją, szpachlowaniem, lakierowaniem, składaniem samochodu. To do następnego. Cześć.